Do Gliwic po raz kolejny przyjadą najlepsi organiści z całej Europy, bowiem właśnie rozpoczął się jubileuszowy trzydziesty Międzynarodowy Festiwal Dni Muzyki Organowej. Na przestrzeni tych trzydziestu edycji gliwiccy melomani mogli usłyszeć najpiękniejsze utwory w wykonaniu największych gwiazd muzyki organowej.
My od początku założyliśmy, że będą to najwybitniejsze osobowości artystyczne, zarówno jeśli chodzi o organistów, jak i o zespoły. Także myślę, że oferta programowa jest bardzo imponująca. Oczywiście na przestrzeni tych trzydziestu lat formuła festiwalu bardzo ewoluowała. Na początku były to tylko koncerty organowe, później właśnie zaczęły dochodzić koncerty kameralne. Festiwal od drugiej edycji stał się festiwalem międzynarodowym. No i po prostu staraliśmy się tą ofertę stworzyć jak najbardziej atrakcyjną, żeby jak najszerszy wachlarz imprez zaoferować naszemu audytorium.
Podczas inauguracyjnego koncertu w kościele pod wezwaniem Wszystkich Świętych wystąpił zespół muzyki dawnej Ars Cantus z Wrocławia, który w programie Pobożność, rozrywka i radość intelektu prezentował muzykę piętnastego wieku autorstwa Piotra z Grudziądza. Tygodniowy cykl koncertów będzie odbywać się w katedrze pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła oraz kościele pod wezwaniem świętego Bartłomieja. A finałowy koncert będzie miał miejsce w niedzielę drugiego czerwca o godzinie dwudziestej również w katedrze, gdzie na wszystkich przybyłych będzie czekać niezwykle wielkie muzyczne widowisko.
Główny rdzeń festiwalu stanowią recitale organowe i tych recitali w tym roku jest sześć. Wszystkie są godne polecenia, ponieważ festiwal się odbywa pod niepisanym hasłem osobowości trzydziestolecia. Oferta programowa jest nap- naprawdę imponująca. Natomiast finał to prawdziwy rarytas. Muzyka Mozarta jest bardzo przez publiczność lubiana. Będzie to koncert monograficzny, gdzie zabrzmi Te Deum, przepiękny motet na sopran koloraturowy Exultate Jubilate oraz msza koronacyjna, która również jest bardzo dobrze odbierana przez publiczność, jest utworem bardzo znanym i, i bardzo lubianym.
Szczegółowy program wydarzenia można znaleźć na stronie festiwalu. Dni Muzyki Organowej są dofinansowane z budżetu miasta Gliwice, Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego. Wydarzenie odbywa się pod patronatem prezydenta Gliwic, Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego oraz Marszałka Województwa Śląskiego i Biskupa Gliwickiego.